Szczęść Boże, cześć. Witam Cię i bardzo serdecznie pozdrawiam w kolejną sobotę i w kolejnym dniu naszego życia. A ten dzień przeżywamy w klimacie słów, którymi Kościół dzisiaj modli się psalmem 116 w liturgii słowa. Ten psalm rozpoczyna się od pięknych słów, czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył. No właśnie, jak Panu podziękuję za to wszystko, co od Niego otrzymuję. I można byłoby tu wiele rzeczy wymieniać i próbować się odwdzięczać, ale tak naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy w stanie się odwdzięczyć za te wielkie łaski, za te dary, za te prezenty, którymi Pan Bóg nas obdarowuje każdego dnia. Ale tak naprawdę każdego dnia. Często ich nie zauważamy, a no i właśnie dlatego marnujemy. No ale właśnie, tak naprawdę nie jestem w stanie za to podziękować tak należycie, tak godnie, jakby to się należało i też jaka powinna być taka właściwa odpowiedź Panu Bogu. Ale psalmista mówi o takim właściwym dziękczynieniu. To jest podniosę kielich zbawienia i wezmę imienia Pana. Dlaczego psalmista mówi o kielichu? Ponieważ to jest ten psalm 116, który Żydzi odmawiają w czasie wieczerzy paschalnej, kiedy podnoszą hallele, kielichy z winem i mówią alleluja, czyli chwalmy Pana. A jak się chwali Pana? Wezmę imienie Pana. Najlepszym dziękczynieniem za to wszystko, co otrzymuje od Pana Boga, jest zaproszenie Go jeszcze bardziej, albo otworzenie się na Jego obecność, pobycie z Panem Bogiem, wezwać imienie Pana, żeby Pan Bóg był nade mną, ciągle nade mną czuwał, że zapraszam Cię, Panie Boże, pozwalam Ci na to, że chcę, że pragnę, żebyś ze mną był przez ten dzień. No dlatego to jest zadanie na tą sobotę i na każdy dzień naszego życia. Ale może dzisiaj, zacznijmy od tego dnia dzisiejszego. Pozwól sobie na taki przywilej pochodzić z Panem Bogiem, żeby chociaż przez chwilę, żebyś tak pobył w tej obecności Jego, umiał z Nim porozmawiać, podziękować, poplanować to, co masz w sercu i w głowie, żeby to było wszystko gdzieś z Nim. A się takim pytaniem, Panie Boże, a co Ty na to? Gdzie Ty w tym wszystkim jesteś? Gdzie jesteś tak, żebyś był w tym wszystkim uwielbiony? To, co dzisiaj będziesz robił, nie wiem, pojechał, bo dzisiaj sobota, to może na zakupy, może jakiś grill rodzinny, może jakieś sprzątanie, może jakieś prace, a może też jakieś zmartwienia i trudy i samotność. Niech to wszystkim będzie Panie Jezus razem z nami. Trzymajcie się. Dobrej soboty każdemu z Was życzę.